Co robi ta kiła w ogóle w naszym organizmie?
Spustoszenie, to się mówi.
Jakie?
Nie, pacjenci rzeczywiście na początku mają objawy infekcji. A wiadomo, a trochę mnie gardło boli, trochę mam węzły powiększone, a trochę gorzej się czuję, jestem trochę osłabiony. No i często, gęsto to się po prostu mówi, a jestem przeziębiony, a wziąłem jakiś tam antybiotyk, albo wziąłem leki przeciwwirusowe, przeciwgorączkowe i ustąpiło samoistnie. Więc no tutaj, jeżeli mamy podejrzenie, że był ryzykowny kontakt seksualny, to w przypadku jakichkolwiek objawów powinniśmy chyba zrobić test.
A te węzły chłonne powiększone to wszędzie? Pachwiny, pachy tutaj, tak?
Mogą być pachwiny, ale nie, mogą być też izolowane. Mogą być w obrębie szyi, tak? Jeżeli był kontakt, mogą być w obrębie pach, pachwin, jak najbardziej.
I to wtedy co? Trochę zaczyna boleć? Jakaś gulka się pojawia, tak?
Bolą, są bardzo bolesne, wyczuwalne nawet przy dotyku, tak? Pacjent cierpi, jak się go bada. To tak jak przy tym objawie pierwotnym. To jest bardzo bolesny objaw, to się nie goi, bo to jest takie mocne owrzodzenie, które naprawdę jest bolesne dla pacjenta.
I to...
On ma nawet trudność, żeby się położyć.